Najszerszy grzbietu trenuję odrębnie. Koledzy są po urazach kręgosłupa. Ja stosuję to ćwiczenie, jak już Wam mówiłem, szerokim chwytem w dość charakterystycznym ustawieniu. Staram się łokcie ciągnąć pod kątem prostym do tułowia. Bardzo mocno pracuję tutaj środek czworobocznego tego trapeziusa. Jest to ćwiczenie na pewno naprawdę wypełniające środek pleców. A później wychodzi, jak się maksymalne odtłuszczenie pojawi. No co nie da się tam nawalić jakoś tam mięsa dość dużo, no chyba że ktoś lekko jest przygarbiony, wtedy to inaczej wygląda. I po 5 seriach tam przechodzę na ściąganie do karku z progresywnym dodawaniem ciężaru. Normalne przerwy wypoczynkowe do minuta 20 do półtorej i przechodzę tutaj dalej do ćwiczenia w siedzeniu. 4 serie po 12 powtórzeń. Następnie ściąganie do klatki. Też staram się wykonać to z jak najcięższym, z największym ciężarem. No już tutaj kurde, mocy brakuje. I na zakończenie ściąganie linki, dość nietypowe, w takim ruchu dolnym. Coś to wykonywaliśmy jak z drążkiem, ale w innym ustawieniu. To też trzeba wyczuć. Nie za duży ciężar, no bo tutaj się nie da pociągnąć dużo. Środek pleców pracuje. Jest to ćwiczenie bardziej kształtujące.